Ja modlę się. Modlę się o to, żeby Bóg wyciągnął każdego z nas z egoizmu, z myślenia o sobie samych, tylko i wyłącznie, aby dał nam łaskę i miłosierdzie swoje, abyśmy mogli myśleć o drugim człowieku, o tym, co czuje, o tym, czego potrzebuje, abyśmy nie byli obłudni, aby nasze słowa były słowami budującymi, ponieważ nie może z tych samych słów wychodzić błogosławieństwo i przekleństwo. Tak, moi drodzy, być nie powinno. Nie powinno. Ile razy jest tak, że coś komuś powiesz i jest to rzecz budująca, jest to rzecz zachęcająca, podnosząca, jest to komplement. Ile razy tak jest, że mówimy dla tej samej osoby, podnosimy ją pod niebiosa różnymi naszymi słowami, a potem jakby mieczem w ustach podcinamy jej skrzydła. Ile razy powiedziałeś coś komuś, czego nie mogłeś już cofnąć. Wiele razy jest tak, że w naszych ustach znajduje się karabin, jeżeli mogę to tak obrazowo, którym strzelamy do drugiego człowieka w różnych oskarżeniach, bo ty to, bo ty to, bo ty jesteś taki, bo ty jesteś taki, bo ty tego nie potrafisz, bo ty tego nie umiesz, bo ty to źle robisz. Ile razy z naszych słów, z naszych ust wydobywa się miecz, który komuś obcina kawałek ręki, kawałek nogi, kawałek serca, kawałek chęci. Ile to razy obcinamy kogoś. Potem możemy próbować zabandażować ranę. Jest taka fajna opowieść o chłopcu, który bardzo ranił innych ludzi i podszedł do mądrego człowieka, który kazał mu wbijać gwoździe. Ilekroć będzie zły, będzie wściekły, będzie miał ochotę coś komuś powiedzieć złego, to żeby wbijał gwoździe w płot. I tak robił to codziennie. Z każdym dniem coraz mniej gwoździ tych wbijał. W końcu ucieszył się, że wreszcie nie wbił żadnego gwoździa. Ta mądra osoba do niego powiedziała: teraz wyjmuj gwoździe, ilekroć zrobisz coś dobrego, ilekroć powiesz coś dobrego.
No i ten chłopiec, kiedykolwiek comukolwiek, komukolwiek powiedział miłego, to wyciągał gwóźdź z tego płotu, który wcześniej wbijał. Przyszedł pewnego dnia zadowolony i dumny z siebie, mówi: zobacz, wyjąłem wszystkie gwoździe. I ten mądry człowiek powiedział: patrz, ale widzisz, dziury w płocie pozostały. Tak samo ja i ty wielokrotnie możemy mówić do drugiego człowieka słowa raniące. Nawet jeżeli przeprosisz, pamiętaj o tym, że zawsze dziura pozostaje. Chciałabym przeczytać fragment z Księgi Jakuba, który bardzo lubię. Trzeci rozdział od dziesiąty, trzeci rozdział od trzeciego wersetu. Oto koniom wkładamy wędzidła do pysków. Oto koniom wkładamy wędzidła do pysków, aby były nam posłuszne i kierujemy całym ich ciałem. Podobnie statki, i choć są tak wielkie i pędzone gwałtownymi wichrami, jednak za pomocą niewielkiego steru są kierowane tam, dokąd chce sternik. Tak też język jest małym organem, lecz bardzo się przechwala. Jakże wielki las zapala mały ogień. Język też jest ogniem i światem nieprawości. Język jest taki, tak ułożony wśród naszych członków, że kala całe ciało i zapala bieg życia. I jest zapalony przez ogień piekielny. Wszelki bowiem rodzaj dzikich zwierząt, ptaków, gadów morskich, stworzeń można ujarzmić i zostaje ujarzmiony przez człowieka. Natomiast nikt z ludzi nie może ujarzmić języka. Jest to nieokiełznane zło, pełne śmiercionośnego jadu. Nim błogosławimy Boga i Ojca i nim przeklinamy ludzi stworzonych na podobieństwo Boga. Z tych samych ust wychodzi błogosławieństwo i przekleństwo. Tak być nie powinno, moi bracia. Czy źródło z tej samej szczeliny tryska wodą słodką i gorzką? Czy może, moi bracia, drzewo figowe rodzić oliwki? Albo winorośl figi? Tak też żadne źródło nie może wydać słodkiej i słonej wody. Kto wśród was jest mądry i rozumny, niech pokaże dobrym postępowaniem swoje uczynki z łagodnością właściwą mądrości. Jeśli jednak macie w waszym sercu gorzką zazdrość i kłótliwość, to nie przechwalajcie się i nie kłamcie wbrew prawdzie. Nie jest to mądrość zstępująca z góry, lecz ziemska, zmysłowa, diabelska. Gdzie bowiem jest zazdrość i kłótliwość, tam też niepokój i wszelki zły czyn. Mądrość zaś, która jest z góry, Jest przede wszystkim czysta, następnie miłująca pokój, pokojowo usposobiona, łagodna, ustępliwa, pełna miłosierdzia i dobrych owoców, bezstronna i nieobłudna. A owoc sprawiedliwości jest siany w pokoju przez tych, którzy pokój czynią.